Siema, to jaKUBEK, witam was w odcinku z Robloxa. To jest trochę jakby odmiana, bo ostatnie kilka odcinków to był Minecraft. Nagrałem ten odcinek, ponieważ niedługo w tej grze będzie huge event i chcę wam po prostu o tym powiedzieć, pokazać wam to. Bo jakby już wam mówiłem to przy świątecznym evencie, to takie coś było przed dodaniem eventu, ale nie zdążyłem nagrać odcinku, no i no, po prostu takie coś było. No tak co event chyba jest huge event za 11 dni, ponad. I co jeszcze jest dzisiaj? No tak na szybko tutaj wam wszystko potwieram. Walentynki są w grze, mimo że w realu są dopiero za... No są 14 chyba. Ja ten odcinek nagram 15, nie wiem kiedy one są. Chyba 14 to są za... Czekajcie, bo są te boksy, zobaczymy. Walentynki są za 9 dni. Zaraz otworzymy te jajka, tu chyba coś jeszcze będzie. Przejdźmy się tak na szybko teraz. Zobaczymy, co tutaj można znaleźć. Dobra, wychodzimy. I coś mi jeszcze ominęło? Chyba dużo, bo ja dawno w Robloxa nie grałem przez te lagi, które miałem. Tak jakby, że grałem i nagle mi... Co to jest? A, sklepy. Gram, gram i nagle mi zacina Robloxa. I muszę od nowa Alt F4. Nagrywanie nie stracone, ale takie trochę bez sensu, bo idzie w nikąd. To jest jakaś maszyna. Muszę zamknąć sobie Messengera, jak zwykle mi przychodzą powiadomienia. Bo jak mogłoby być inaczej? Dobra. Jakieś... Nie wiem, czy jakieś fajne to są pety. Idziemy zobaczyć kolejną krainę, nowy świat. Dobra. Fire Chest, 1 Gem Boost, upgrade'y. Zbytnio mnie nie stać. Mógłbym jakiś jeden kupić, powiedzmy, co bym sobie mógł kupić. To na pewno chciałbym kupić. W to nie będę jakby oszczędzał, bo to się przydaje. What? Ile tego? Fire Factory. Jakby, zobaczcie ile ja mam. A nie, dobra. Czekajcie, ja myślę, że to jest to. Oj, w ogóle widzicie moją myszkę. Po co ja w ogóle scrolluję? Wystarczy tak. Aha. <laughs> Boże, się tak przestraszyłem, że tylko jedno kliknięcie było. What? Czekaj, co? To jest Fire Maze? Tak. Fajna, fajna mapa. Przejdźmy ją sobie. Gdzie można dojść tą mapą? Czy coś ciekawego tu można znaleźć? Jakieś, gdzie są jajka i takie rzeczy. Tu gdzieś chyba daleko dojdziemy. Oby. Aha. Aha. Dobra, czyli ta droga była jednak stratna.
I gdzie my teraz skręcamy w tym momencie? Możliwe, że tutaj, chociaż nie, bo tutaj to jest wejście. A w tą stronę pójdźmy tak totalnie w tą stronę. Albo tu. Ten odcinek będzie się nazywał Próbuję przejść jakiś labirynt. No, fajna mapa. Postarali się z nią. Nie jest jakaś bogata w tekstury, nie jest jakaś wyglądowo ładna nie jest, ale fajnie zrobiona. Maze chest. Dobra, doszliśmy do czegoś, to jest najważniejsze. A jeszcze do jajek trzeba dojść. Co już takie łatwe nie będzie, mi się wydaje. Tu jest jakieś przejście, które donikąd nie prowadzi. Tutaj też pusto. Tu jeszcze jest tunel, ale tutaj też pusty tunel. Tutaj coś będzie, tutaj też pusty tunel. A tu było przejście, bo my poszliśmy tędy, a jeszcze tu coś jest. Może nas tu gdzieś doprowadzić. No, długi jakiś jest, jakby miał nas naprawdę... A no, mamy. Mamy, doszliśmy sobie do końca. Chciałem tego... Ten rare jest fajny. Klucza nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Dobra. Automatyczne otwieranie. No, fajne jajka. Dobra, mamy już rara. I więcej nie potrzebuję ich. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Unequip all. I załóż tylko to. Ustawienia. Hide pets. No to jest labirynt i ścieżka, jak go przejść. Jak masz tego peta, to ci za każdym razem pokazuje drogę. A zobaczmy, czy to prawda. Czy on jakby pokazuje tą prawdziwą drogę, którą się powinno iść. Tu jest wyjście. W ogóle możliwe, że nagram jakiś odcinek z Car Dealership, ale nie wiem kiedy, bo dodali samoloty. Dobra, tak, idziemy. Teraz od razu na koniec tej. Może to nas gdzieś doprowadzi. Nie. Już widzę, że nie. Nie, to nie doprowadzi. Bo jakby to pokazuje, żeby skręcić na sam koniec, a tutaj nawet takiego czegoś nie ma. Zobaczcie. Wejście. I tu powinno być dojście do tego. A czekajcie, nie. Zamiast iść tędy, to się skręca tutaj. I co jest to? Dobrze pokazuje. Teraz idziemy takim tym długim tunelem. Dobra, tak. Tak, doszliśmy. Mamy tutaj jajka jakieś fajne. Otwórzmy do pierwszego epika. Może do drugiego? Nie wiem, nie patrzyłem, czy już mi wypadł. I idziemy na koniec w to ważne miejsce. No, walentynki. Otworzymy kilka jajek walentynkowych. Dobra. Pierwszy epiki kończymy.
Lub jak szybko nie wypadnie, to do 50. Bo nie chcę, żeby to był jakiś długi odcinek, to ma być taki krótszy trochę. Około 9 minut. Dobra. Jak do 50 nie wypadnie, no to idziemy. Jeszcze jedno jajko. Dobra, już. Idziemy. Wychodzimy, teleportujemy się dokładniej. Spawn Valentines. Fajnie wygląda ten różowy napis, taki fioletowo-różowy. I wszystkie niech mi zostawia, bo to są eventowe pety. One mogą być potem ileś tam warte. Aha, no to tak fajnie zaczęliśmy. Dobra, wiem, gdzie teraz idziemy. Steampunk. Odłożę kilka eventowych. Ile tu mam jeszcze miejsca? No nie jakoś dużo. Cancel deposit. Jakieś słabym powkładał. Mythic Bat. Nie, ciebie zostawię. Spirit Bunny. Surf Turtle. Immortal Carrot. Coś tak na szybko jakieś pety. Jeszcze ile mam miejsca? Ile mogę jeszcze wsadzić? To mi totalnie niepotrzebne. Takie pety to ja powinien usuwać. Dobra, idziemy. Ja założę sobie jeszcze najlepsze pety, jakie mam. I idziemy na te walentynki. Otworzymy kilka jajek. Już jak ja dropnąłem w tym momencie? Lovely Dog Common. To jest to. Dobra, usuwamy od razu. Auto usuwanie, tylko żeby było po jednej sztuce. Aha. Dobra, tak. Uncommon. Rare'a mam. Rare to jest jakieś serce, też jest rare. Epic też wyleciał, widziałem. Tak. O, to jest takie mocne? Dobra, i teraz otwieramy ileś tam. Już widzę, że nie będzie 9 minut, tylko więcej, no bo już mamy prawie 9 minut. A ja chcę trochę tych jajek pootwierać. Chociaż do pierwszej legendy. Nawet nie wiem, o czym wam tu będę mówił. Dobra. Golden wyleciał. Dobra, czekamy, aż coś fajnego będzie. Dobra, usuwanie tylko, żeby legendarki zostawały i mityki. Golden, epic. W sumie mogłem zostawiać, ale już za późno. Epic kolejny. Tylko że jakby ja ich nie zbieram. Już też mówię, nie do końca wiem, co po prostu. Nie wiem, co mówić, jak robię taki opening. Będziemy czekać, aż coś wypadnie.
Dobra, jak nie będzie do... Jaki jest próg po tym? Teraz jest 100, a następnie będzie 150. Tak, to jak do 150 nie wypadnie pet, no to po prostu kończymy odcinek. Może to UI. Dobra. No, prawdopodobnie nagram ten odcinek z Car Dealershipa, ale jeszcze nie wiem kiedy. Dobra, tak wam po prostu mówię, bo już naprawdę nie wiem, co mówić. Epic. Może jeszcze jakieś te jajka dropię. Boksy, to później otworzymy. Jakby już i dopiero 10 minut odcinki z Minecrafta mają po pół godziny. Ale to Minecraft, a nie Roblox. W Robloxie są krótsze, no bo co ja mam pokazywać? Dobra. Dobra, jest już 150, nie wyleciało. Open one. Aha, miałem auto usuwanie. No. Valentine Bear. Dobra, idziemy. I tym chyba kończymy odcinek. Ja się będę z wami żegnał. A jeszcze zobaczmy jakiś sklep, może coś kupię. Nie, za drogo. Tutaj to już w ogóle zdrożało strasznie. Zepsuli te sklepy. No co, no, za 11 dni jakiś huge event. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Nawet Halloween nie nazywali huge eventem. A więc no, ciekawe, co tam będzie. Ja się będę z wami żegnał. Nara, ludzie.